Tak jak ksiądz proboszcz mówił, ja jestem ksiądz Nikos Skuras. Nikos to jest imię, Skuras to nazwisko. Nikos, pełna nazwa Nikolaos, po polsku Mikołaj. Mój ojciec był Grekiem, matka jest Polką. Jest nas sześciu braci, ja jestem najmłodszy z tych braci. Nie mieliśmy żadnej siostry. Niektórzy mówią, że to na jej szczęście, bo miałaby ciężko z nami. Pochodzę z Gdyni, całe życie tam się wychowywałem, choć urodziłem się we Wrocławiu. Ale to był tylko epizod, bo matka musiała zmienić klimat. Jak miała mnie w swoim łonie, to pod koniec tej ciąży musiała zmienić klimat i dlatego urodziła mnie we Wrocławiu. Z czego się cieszę, bo z Wrocławia między innymi pochodzi święta Teresa Benedykta od Krzyża, czyli Edyta Stein. Też się tam urodziła, macie ją tutaj w witrażu z tyłu kościoła. 12 lat służyłem w kościele świętej Urszuli Ledóchowskiej w Gdańsku na Chełmie, taka dzielnica gdańska. 4 lata służyłem w kościele świętego Mikołaja w Gdyni Chylonii. I teraz od półtorej roku mam zwolnienie od księdza arcybiskupa na bycie katechistą wędrownym w ramach drogi neokatechumenalnej. To znaczy, mówiąc w takim dużym skrócie, że jestem takim fachowcem od takich katechez neokatechumenalnych, które u was w tej chwili są głoszone we wtorek i czwartek. To znaczy wtorek będziemy mieli nauki rekolekcyjne, więc można by to powiedzieć w ramach i dlatego najbliższa katecheza będzie w czwartek, tak jak zapraszał ksiądz proboszcz. I dlaczego te katechezy między innymi? Bo jest prawdą, że spełnia się dzisiaj słowo, które słyszeliśmy też w pierwszym czytaniu, które mówi, Bóg mówi, niech się raduje step i niech rozkwitnie. Powiedzcie małogłośnym odwagi, nie bójcie się, oto wasz Bóg. Bo jest prawdą, że przychodzi każdy z nas tutaj do kościoła z pewnym cierpieniem. Ludzie starsi przychodzą wcześniej, odmawiają różaniec, dziesiątek różańca za swojego syna, który już nie chodzi do kościoła, za swojego chrześniaka, który w ogóle się już wypisał z kościoła, albo za swoją córkę, która nie znajduje porozumienia z mężem i się rozwodzi. Może przychodzisz tutaj też jako właśnie ta dziewczyna, która nie może znaleźć swojego powołania i się męczysz i kręcisz w kółko i cierpienie jest na twojej twarzy. I później wracamy po mszy świętej często do domu i mówimy, no pięknie, spełniłem swój obowiązek religijny, 45 minut lub trochę więcej, jak ktoś dłużej mówi.
Ale w gruncie rzeczy to ten Bóg, ten Chrystus, którego głoszą w tym Kościele, jakoś nie wpływa na moje życie. Jest odpowiedź. Jest odpowiedź, którą daje Bóg. Odwagi, nie bójcie się, oto wasz Bóg. On sam przychodzi, aby was zbawić. I te katechezy są rzeczywistością, w której Bóg da ci za darmo to, na co czekałeś całe życie, czego pragnąłeś. Przynosi rozwiązanie tego cierpienia, tego problemu, który spowija twoje serce, który sprawia, że twoje życie przestaje być życiem. I dlatego was gorąco zapraszamy na te katechezy. W czwartek najbliższy i później wtorek za tydzień. Ja natomiast chcę was zaprosić na te rekolekcje, które mają być też taką jakby zagrzaniem, rozgrzaniem naszych serc. Nie tylko rozgrzaniem, bo jest czymś więcej, o wiele więcej, te rekolekcje. Tak jak i te katechezy, bo moja różnica wieku między mną a moim ojcem jest 60 lat. Mój ojciec był rocznik 1906, ja jestem 64, mam 46 lat. I ja zawsze traktowałem swojego ojca jako takiego człowieka starego, który się nie zna na rzeczy, na życiu mnie, młodego człowieka. Ja oczywiście wiem wszystko lepiej, ja oczywiście wiem, co jest dobre, a co jest złe, jak należy żyć, jak należy postępować, co jest właściwe, co jest porządne, co jest nieporządne. I bardzo stawiałem się mojemu ojcu w poprzek i zawsze buntowałem się i zawsze chciałem robić po swojemu. Ojciec był niejako bezsilny, bezsilny wobec mnie. I <clears throat> ja dopiero później poszedłem do kapłaństwa, byłem jako ksiądz i żyłem sobie tak spokojnie, mówiąc, teraz już jestem w kapłaństwie, wszystko dobre w moim życiu. Tak jakby nie było jakiejś historii, tak jakby nie było w rzeczywistości zadawania cierpienia innemu człowiekowi, najbliższemu, mojemu ojcu. I właśnie dopiero kiedy przyszły te katechezy, te katechezy pomogły mi zobaczyć, że ja muszę się pojednać z moim ojcem. To znaczy, że ja muszę pójść i prosić mojego ojca o przebaczenie. I te katechezy dały mi też siłę do tego, żeby pójść i szczerze rozmawiać z moim ojcem. I 3 lata przed jego śmiercią się pojednałem z nim i rzeczywiście te 3 później lata ostatnie były całkiem już inne w moim życiu. W moim i w życiu mojego ojca. I <clears throat> kiedy mój ojciec miał 93 lata, był już bardzo słaby. Ja mam 3 braci, którzy mieszkają w Niemczech, w Aachen. I jeden brat, który całe życie pływa na statkach w Grecji, nie chce wracać do Polski. I jeden brat, który mieszka w Gdyni i pracuje w Gdańsku.
Ja wracałem od moich braci z Niemiec samochodem, moja matka zadzwoniła do mnie na telefon i mówi: słuchaj, ojciec jest bardzo słaby i trzeba by ojca namaścić. Aha, nie powiedziałem też tego, że mój ojciec dlaczego się znalazł w Polsce, bo był komunistą. To znaczy, jak wiecie, druga wojna światowa i potem komuniści greccy zrobili powstanie i chcieli zrobić, żeby rząd był komunistyczny w Grecji po wojnie, żeby oddać Grecję Stalinowi i żeby Stalin mógł z Grecji zrobić to, co zrobił z Polski, z Czechosłowacji, czyli jeden z krajów tak zwanych demoludów. I oni później przegrali tą rewolucję, tą walkę, komuniści, i jednych wrzucili do więzienia, a innym powiedzieli, jak nie chcesz iść do więzienia, to wynoś się z Grecji do kraju właśnie demokratycznego, jak chciałeś. I wtedy statki wielu Greków wiozły do portów gdyńskich, szczecińskiego, do NRD, do Związku Radzieckiego i bardzo wielu Greków tam właśnie osiedliło się, zostali przyjęci przez te kraje. Mój ojciec był kiedyś prawosławnym do gdzieś 20 roku życia, ale rząd prawosławny, Kościół prawosławny zawsze jest związany jakoś z rządem. Tak było w Grecji, to dzisiaj jest i tak było w Rosji, jak wiecie. I gdzieś w latach 20., kiedy mój ojciec miał około 20 lat, to właśnie był moment, w którym rząd zrobił decyzje, które były wbrew biednym, a favorowały bogatych. I Kościół zamiast stanąć po stronie biednych, po stronie sprawiedliwości społecznej, stanął po stronie bogatych, po stronie rządu. I wtedy wielu młodych Greków, takich jak mój ojciec, właśnie powiedział, co? Na tym ma polegać Kościół i chrześcijaństwo, to my dziękujemy. I stali się komunistami, to były też lata, jak wiecie, po Europie już te prądy komunistyczne zaczęły się rozlewać. I stał się podwójnym wrogiem Kościoła rzymskokatolickiego, bo jako prawosławny był wrogiem Kościoła rzymskokatolickiego, a później jako komunista podwójnym. I mój ojciec całe życie, z tego co zawsze ja pamiętam, też przeklinał i Kościół, i Matkę Bożą, i krzyż, i papieża, i wszystko, nie? Nie dlatego, że nie wiem, też może był komunistą, ale ci południowcy, Włosi, Grecy, oni mają taki zwyczaj, że jak przeklinają, to bardzo łatwo wjeżdżają na te przekleństwa dotyczące świętości, czyli przekleństwa właśnie Boga, krzyża i Matki Bożej. I mój ojciec całe życie, nie? Mówił na matkę, że jest agentem Watykanu, że dzieci przejęła na rzecz Watykanu, bo nikt z nas nie poszedł drogami komunizmu, tylko myśmy chodzili do kościoła. Matka nas na szczęście do tego kościoła goniła. I tak wyglądało jego życie. I kiedy matka powiedziała mi o tym namaszczeniu, ja powiedziałem, no przestań, przecież ojciec weźmie i mnie wyrzuci z tym olejem świętym przez okno, to po co mi tam iść i ryzykować. I matka powiedziała, wiesz, ty zawsze się mądrzysz, to znaczy ty zawsze uważasz, że wiesz wszystko najlepiej, ty zawsze, bo ty jesteś księdzem, ty studiowałeś teologię, ty się na wszystkim znasz najlepiej. Tobie coś powiedzieć to już nie można, bo ty oczywiście masz swoją opinię, swoje zdanie i tobie coś powiedzieć to jest po prostu niemożliwe. Ja tylko ci mówię, że ojciec powinien być namaszczony, rób co chcesz. I bam, rzuciła słuchawkę. No taka jest prawda, że ze mną jest trudno rozmawiać, bo rzeczywiście zawsze mi się wydaje, że wszystkie rozumy zjadłem i wiem wszystko najlepiej. Ale trochę moja matka poruszyła moje sumienie i pomyślałem sobie, może ma rację.
I zadzwoniłem do proboszcza, który tak okolicznościowo się stało, że kilka lat wcześniej proboszcz się poznał z ojcem, myśmy go poznali, stali się takimi znajomymi, przeszli na ty. Ojciec go zaprosił do Grecji na 2 tygodnie, proboszcz był w Grecji. I ja zadzwoniłem do proboszcza, proboszcz mówi, dobra myśl, ja przyjedź w poniedziałek, to było w niedzielę i pójdziemy. No więc przyjechałem, poszliśmy z proboszczem. Mój brat, który nigdy nie zawijał do Polski, zawsze pływał na tych statkach greckich, akurat 2 miesiące był w Polsce i siedział u rodziców w domu moich rodziców. Więc z moim najstarszym bratem posadziliśmy ojca już takiego słabego na fotelu. Powiedzieliśmy, że tutaj Tadeusz przyszedł cię pozdrowić, twój przyjaciel, proboszcz tutaj, ale też proboszcz ma tutaj taką propozycję dla ciebie, że jakby tata chciał, to żeby namaścić olejem świętym. Grecy wiedzą doskonale, co to jest olej święty prawosławny. I mój ojciec mówi tak, chcę. Ja się zdziwiłem, że bez dyskusji, bez walki, tak chcę namaszczenie. Ja mówię, ale to wie tata, to trzeba też modlić się i mówić amen, jak trzeba mówić amen. On mówi, tak, będę mówić amen. Nie? Dobrze, no więc modliliśmy się tam, gdzie było amen. Ja mówiłem, tata, teraz amen trzeba mówić, amen. Coś tam mam rok, ale mówię, nie, nie, wyraźnie, wyraźnie amen trzeba powiedzieć. No tata się trochę denerwował, ale mówił to amen. <clears throat> Ja wiedziałem, że to amen jest ważne, żeby on mówił wyraźnie, że to jest niejako otwieranie jego serca na tego Ducha Świętego, który chce na pewno wrócić. I jak skończyliśmy obrzęd namaszczenia, to tak przyszło nam i spytaliśmy tatę, a może tego tata chciał jeszcze przyjąć komunię świętą. Tata mówi, że tak. Ja mówię, ale to nie takie proste, bo to trzeba najpierw się wyspowiadać. A on mówi, tak, tak, ja się wyspowiadam, nie? Ja już zbaraniałem całkowicie, że ciekawe, nie? I umówiliśmy się na wtorek, ja po lekcjach przyszedłem do proboszcza, wzięliśmy komunię świętą i przyszliśmy do domu, posadziliśmy ojca na fotelu. Mój ojciec bardzo kiepsko umiał po polsku, dlatego myśmy zawsze z ojcem rozmawiali po grecku. I był już stary, już wiądł od tej starości. I proboszcz tak na niego patrzy i mówi z tą znajomością polskiego i z tym tutaj teraz, że on ledwie żyje, to mówi, no przecież on mi się nie wyspowiada, nie? No nie ma szans po prostu. I wtedy mojemu bratu przyszła taka myśl, że w takim razie niech on powie Chryste synchorese me. Chryste, wybacz mi, przebacz mi. I proboszcz mówi tak, jak on to powie, to znaczy, że ja uznaję, że on zrywa z całą tą przeszłością, ze swoimi grzechami i mogę mu udzielić rozgrzeszenia i przyjąć komunię świętą. No i wtedy mówimy do ojca po grecku, że trzeba powiedzieć, tato Chryste synchorese me. I wtedy byście widzieli mojego ojca, który miał te już sztuczne szczęki, bo już nie miał swoich zębów i te szczęki tutaj tak pracowały tutaj, zaciskał je tylko, aż tutaj pracowały te całe żuchwy, jak u buldoga, nie? I ściskał i to wszystko pracowało i nie chciało mu to przejść przez usta. Po prostu. Usta na to nie pozwalały.
I my mówimy po 2 minutach, tato, ale no trzeba powiedzieć Christe synchorese, nie? Jak to powiedziałem drugi, trzeci raz, ojciec mi skrzyczał: Asene, pigene studialo, ty też zapomena, zostaw mnie, idź do diabła, czego ode mnie chcesz? Ja mówię, no tak, pięknie. Ale czekaliśmy, coś wymamrotał. Ale ja wiedziałem, że to nie może być rzecz, że on wymamroczy. Że to jest ważne dla niego, żeby on powiedział wyraźnie. To jest ważne, może powiedzieć, się znęcałem nad swoim starym ojcem. Ale mówiłem ojcu, nie, nie, tato, to nie może być tak. Tata musi wyraźnie powiedzieć Christe synchorese me. Znów nieraz skrzyczał ale jednak w końcu powiedział, nie wiem, ile ta walka trwała, 10 minut. I w końcu powiedział wyraźnie Christe synchorese me. I proboszcz udzielił mu rozgrzeszenia i wyciąga komunię świętą, mówi, oto baranek Boży, mówi ciało Chrystusa. Chce dawać mu komunię, ojciec wyciągnął ręce. Proboszcz się przestraszył, że gdzie te łapy. Ja mówię, niech się proboszcz nie boi, bo oni w kościele prawosławnym to przez cały czas mają tę tradycję, że komunię świętą biorą do rąk i spożywają. Ale też się bałem, że czy nie będzie tak, że ojciec weźmie tą komunię świętą, rzuci o ścianę i powie, macie tu swojego Chrystusa, nie? Ale było inaczej, bo ojciec wziął tą komunię świętą i przyjął ją w taki sposób, jak mi się to skojarzyło, jak wędrowiec, który tydzień idzie przez pustynię, nie ma wody i naleją mu na rękę trochę wody. I on pije tą wodę tak, żeby nie uchronić ani kropelki. I tak mój ojciec przyjął tą komunię świętą, żeby nie uchronić niczego. I ja wtedy zobaczyłem, że ten mój ojciec tak bardzo tęskni za tym Chrystusem. Tak bardzo tęskni za tym Bogiem, którego tyle lat przeklinał, którego tyle lat odrzucał. Tak bardzo za nim tęskni. To było niesamowite doświadczenie. Później w środę jestem w szkole, matka do mnie dzwoni na telefon i mówi, słuchaj, ojciec umiera. I no co się stało? Mówi, rano stracił przytomność od 7:30 i karetka go zawiozła, jest teraz w szpitalu i lekarka mówi, że umiera. Mi coś kazało powiedzieć matce, że ale słuchaj, on bez nas nie umrze. I tak się stało, że mój jeden z tych braci trzech, który jest w Niemczech, jest lekarzem i on zadzwonił do matki, pyta coś, co słychać. I matka mówi, że z ojcem jest to, to i to. Więc on zadzwonił do tego ordynator, ordynator mu mówi, no ojciec jest w agonii, to znaczy umrze albo dzisiaj, albo jutro, albo za miesiąc, nie wiadomo, ale jest w agonii. Nie wiadomo, ile ma sił jeszcze, żeby to ciało walczyło, serce. Jest w agonii. I moi bracia zdecydowali, że jako, że nie chcieli tracić pracy, nie chcieli tam prosić o jakieś urlopy bezpłatne czy coś, narażać się, to mówią, w piątek po pracy wsiądą w samochód i przyjadą. Ale coś ich tknęło i wzięli te urlopy bezpłatne i w czwartek wieczorem wsiedli w samochód i przyjechali do Gdyni. I myśmy się w piątek rano wszyscy spotkali w szpitalu przy ojcu. I każdy najpierw w cztery oczy poszedł do ojca. Ojciec wszystko słyszał, rozumiał, tylko już nie mógł mówić.
I każdy w cztery oczy poszedł, pojednał się z ojcem, powiedział mu, jakie miał do niego kwasy, jakie miał do niego animozje, w czym był nieposłuszny, jakieś zło, które uczynił ojcu, o którym nawet może ojciec nie wiedział, za jego plecami. Każdy z nas pojednał się w cztery oczy z ojcem, prosił go o przebaczenie. Potem jak się każdy z nas sześciu pojednał, usiedliśmy wokół ojca i zaczęliśmy mówić różaniec, każdy mówił dziesiątek różańca, później koronkę do miłosierdzia Bożego. Ja tak siedziałem z oczami wbitymi w ziemię i nagle brat mnie szturchnął i mówi, ty patrz, nie? Ja patrzę, nie? A ojciec, któremu wyjęli oczywiście te sztuczne szczęki, żeby się nie udławił, tymi bezzębnymi dziąsłami, jak małe niemowlę, uśmiechał się, tak patrzył i uśmiechał się jak takie małe niemowlę, które uśmiecha się do swojej kochanej mamusi, która się nad nim pochyla i wyczuwa swoją mamusię i się od razu niemowlę śmieje, nie? Tymi bezzębnymi. Nigdy ojciec tak się nie uśmiechał, bo on zawsze był człowiekiem twardym, takim surowym. I coś mi powiedziało w sercu, że to jest ta chwila. Ja się wtedy pochyliłem nad ojcem, położyłem rękę na piersi i mówię: tato, nie bój się iść na drugą stronę, nie bój się, bo tam czeka na ciebie Jezus Chrystus, ale tylko w Jego ramiona idź, nigdzie indziej, tylko w Jego ramiona. I tak umarł. I tak umarł. Ja byłem zdruzgotany. Zdruzgotany. Dlaczego? Bo ja byłem księdzem już kilka lat. I co czwartek miałem w tej parafii, w której służyłem, homilię o miłosierdziu Bożym. Dziewicze siostry Faustyny, która tu jest w wikarzu, wertowałem w tej wewte, znałem prawie na pamięć. Byłem fachowcem od miłosierdzia Bożego, można by powiedzieć. Ale to, co zobaczyłem, pokazało mi, że ja na temat miłosierdzia Bożego nie wiem niczego. Bo zadałem sobie pytanie, jak jest możliwe, że w jednej chwili Bóg przekreślił człowiekowi, który go prawie 80 lat przeklinał, wyzywał go, nienawidził go całym sercem. Jak jest możliwe, że Bóg w jednej chwili skreślił mu wszystkie jego grzechy, wszystkie jego przekleństwa i że dał mu śmierć błogosławioną? Bo wiecie, Żydzi i pierwsi chrześcijanie, którzy pochodzą od Żydów, jakby nie było, pierwsi, mówią, że błogosławiona śmierć jest taka, że umierasz i jest przy tobie mąż albo żona, dzieci i rabin, czyli u nas ksiądz. I ojciec miał żonę przy sobie, 6 synów i księdza w mojej osobie. Jak jest możliwe? Są ludzie, którzy służą w kościele. Dużo chodzą do kościoła, modlą się, służą w kościołowi i umierają samotni w szpitalu, za parawanem, bez rodziny. Jak to jest możliwe, żeby mojemu ojcu Bóg dał taką śmierć? I ja jestem wdzięczny Panu Bogu za zaproszenie do Polkowic, bo dzisiaj rano do mnie dotarło, dlaczego miałem to niejasne. I dzisiaj rano mi się to wyklarowało Właśnie na pierwszej mszy. Dlaczego Bóg dał taką śmierć mojemu ojcu? Nie po znajomości. Że tutaj, no wiesz, ale to kto ma księdza w rodzie, to bieda niedowodzie i tutaj w ramach znajomości ojciec będzie miał ładną śmierć. Nie. Dlaczego Bóg dał taką śmierć? Ze względu na Polkowice. Mówi Bóg, ze względu na tych siostry i braci, którzy są w Polkowicach, w tej parafii i ze względu na wszystkich, którym przepowiadasz Ewangelię, głosząc rekolekcję albo katechezy neokatechumenalną. Dlaczego? Bo zobacz, przychodzą tu siostry. Siostry, które cierpią, dlatego że zrobiły jakiś grzech. Może dwa, dwie, trzy aborcje. I już się spowiadały, mają w tej chwili 60-70 lat, spowiadały się z tego, ale nie są w stanie sobie przebaczyć. I taka siostra przeklina siebie. Jej życie jest piekłem, bo tyle razy już 566 razy się spowiadała od tego czasu i zawsze sobie nie może tego przebaczyć. Znaczy nigdy nie może sobie tego przebaczyć. Albo jest jakiś mężczyzna, który nienawidzi swojego ojca, który go zostawił, kiedy on miał 5 lat i go po prostu nienawidzi całym sercem. 30 lat, ojciec od 10 lat jest w grobie, a ten mężczyzna go nienawidzi. Jego życie jest piekłem, bo on nie może przebaczyć swojemu ojcu, już chciał tyle razy, ale nie może. Jego życie jest piekłem. Albo zobacz, ta dziewczyna, która w głupi sposób straciła dziewictwo i teraz patrzy na siebie z pogardą i teraz już nie może znaleźć swojego miejsca i teraz żyje niegodnie, poddaje swoje ciało i gardzi sobą. Jej życie jest piekłem. I ty jej masz powiedzieć, że ja ją kocham, a ona cię spyta, ale skąd ty to wiesz? A wiem, skąd ksiądz to wie, tak księża nauczyli w seminarium i ksiądz po prostu paple jak ten magnetofon, tak jak księża nauczyli, ale niech ksiądz powie, po co ksiądz tak prywatnie myśli. Ile razy ja się spotkałem już z tym, że ludzie mi mówią, dobra, dobra, fajnie ksiądz mówi, fantastycznie, a mnie się spyta tak prywatnie, co ksiądz myśli, tak nie służbowo. Jasne. Dlatego dałem ci śmierć Andreasa Skurasa, twojego ojca, abyś powiedział, Bóg cię naprawdę kocha swoimi grzechami, twoje słabości, twoje grzechy, choćby nie wiem jakie były, choćbyś był tą osobą, która skrzywdziła swoją kuzynkę. Może jesteś tą osobą, skrzywdziłeś tą kuzynkę, molestowałeś ją, zniszczyłeś jej życie i do dzisiaj nie możesz sobie tego wybaczyć. Nawet się z tego nie wyspowiadałeś, tak wielkim to jest ciężarem dla ciebie. A Chrystus przychodzi i mówi, ale dla mnie to nie jest problem. Jestem gotowy w jednej chwili ci to wszystko skreślić. Skąd ja to wiem? Bo tak zrobiłem, mówi Bóg, z Andreasem Skurasem. W jednym momencie skreśliłem jego grzechy i Chrystus mówi tobie, możesz mnie spotkać i w twoim życiu może się to samo dokonać. Nie czekaj na swoją śmierć fizyczną. Kiedy może to się dokonać? Kiedy przyjdzie ksiądz. Nie czekaj. Bo Chrystus jest tym, który chce się z tobą spotkać dziś. Chce się z tobą spotkać teraz, kiedy masz 45 lat, albo 65 lat, albo 15 lat. Chce się z tobą spotkać. A kiedy się z tobą spotka, twoje życie naprawdę się zmieni. I dlatego zapraszam cię na tę rekolekcję. A ty mówisz, och, ale ksiądz krzyczy, dajcie spokój. Skąd proboszcz wytrzasnął takiego modela, dajcie spokój, to przecież jest nie do wytrzymania. Absolutnie nie przyjdę na tę rekolekcję. Absolutnie. Absolutnie.
Z takim krzykiem jak na stadionie? Gdzie to? Co on będzie na nas krzyczał tutaj? No dobrze, okej. To tobie nie podoba się to, więc masz prawo nie przyjść na tę rekolekcję, jak najbardziej, ale uważaj, bo jest twój wujek, który już do kościoła nie chodzi, który nie wierzy już w te banialki, które mówił księża. Bo słuchał wiadomości, czytał różnych gazet i przekonał się, że księża to po prostu są kłamcy. I cześć. I on już nie chodzi do kościoła, nie ma dla niego żadnego argumentu. I ty możesz go przyprowadzić. Przyprowadzić na jeden wieczór na tych rekolekcjach. Te rekolekcje będą o różnych godzinach trwały, o 7, 9, 17, 18, ale też robimy specjalnie o 19:30. O 19:30 później, żeby wszyscy mogli być po pracy. Poniedziałek, wtorek, środa, 19:30. Po to, żebyś zaprosił tego wujka. On mieszka w Głogowie, tak? Dobra, okej, zadzwoń do niego i powiedz, słuchaj, przyjdź do nas. Przyjdź, gdzie? Przyjdź, słuchaj, jest niesamowite, cyrk w kościele, goryl skacze na ambonie, krzyczy, woła, dać mu tylko banana, słuchaj, fantastycznie, przyjdź zobaczyć. Może na to się da. Może na to się da i przyjdzie zobaczyć goryla na ambonie. Powiedz mu taki goryl, który po grecku mówi. Nie udaje Greka bynajmniej. Odwagi. To znaczy, ja mówię to bardzo serio, bo ludzie cierpią. Twoja córka, która się rozwiodła raz, drugi, która nie może sobie znaleźć miejsca, która mówi, Kościół mnie oszukał, bo nie daje mi rozgrzeszenia. Co ja jestem winna, że nie zostawił mój mąż? A oni nie chcą mi dać rozgrzeszenia. Teraz żyję z człowiekiem, którego naprawdę kocham, z którym się rozumiemy. Nie chcą dać mi rozgrzeszenia ani komunii świętej. Nie ma sensu chodzić do takiego kościoła. Powiedz jej, przyjdź, chodź, weź ją za rękę. Ty nie chcesz słuchać tej rekolekcji, ale ją przyprowadź, bo bez ciebie ona nie przyjdzie. Przyprowadź do swojego syna, który jest zniszczony może narkotykami i który mówi, nic nie ma sensu, nic nie ma sensu, tylko jedną działkę sobie strzelić. Przyprowadź tego syna, bo może ten syn zrobi złoty strzał za miesiąc. Wiecie, co to jest złoty strzał? Przedawkowanie i umrze. Ale jeśli przyprowadzisz go i on spotka Chrystusa, jego życie może się zmienić radykalnie, jak zmieniło się życie Marii Magdaleny, która była nie do uratowania, była prostytutką nad prostytutkami. A co ją zmieniło? Tylko jedno spotkanie, krótkie spotkanie z Chrystusem. Jedno spotkanie z Chrystusem. I dlatego zapraszam Cię. Tak jak powiedział święty Paweł, zaklinam Cię w Chrystusie. W imię Chrystusa zaklinam was. Nie bądźcie leniwi, nie bądźcie gnuśni, nie myśl sobie, nie, nie. Ważne jest to, że ja spełniam obowiązki religijne, wysłuchałem tej mszy, tego krzyku, tego księdza, msza się przedłużyła, wystarczy moja ofiara, ja już dziękuję, mi to wystarczy. Nie, nie, nie. Nie jesteś tu w kościele dla siebie. Jesteś właśnie w kościele ze względu na tych, którzy nie chodzą do kościoła, a którzy są twoimi znajomymi albo twoją rodziną i których życie jest naprawdę piekłem straszne, żebyś ich przyprowadził na te rekolekcje. Bo Chrystus chce się spotkać z twoim kuzynem, z twoją siostrą, z twoją koleżanką z klasy, z twoją sąsiadką i z twoim mężem, który cię opuścił, którego nienawidzisz całym sercem. Chcesz się zemścić na mężu? Przyprowadź go na te rekolekcje. To się na nim zemścisz. W najlepszy sposób. Odwagi. Nie wiem, co jeszcze mam powiedzieć, żeby was zachęcić, żebyście przyprowadzili na te rekolekcje tych, Których życie jest piekłem. Bo później, na zakończenie, powiem tylko jedną rzecz. Kiedy umrzemy i umrzesz, to nie myśl sobie, że będzie tak, że ksiądz Pan Bóg otworzy księgę, poprawi okulary, powie, o Kowalska, jak tam? Chodziła w niedzielę do kościoła, super. A zaraz, zaraz, a 25 grudnia była chora. A dobra, okej, usprawiedliwiona, dobra. Okej, tak, generalnie rzecz biorąc fajnie, nie ma sprawy, 3 dni czyśćca i później do nieba. Ach, super, nie? Nie, nie, nie. Bóg cię spyta o jedno. A gdzie jest Łucja Szymańska? A ty spytasz, Łucja Szymańska? Tak. Twoja kuzynka. Ale ja jej tyle razy mówiłam, że chodziła do kościoła, to nie moja wina, ja jej tyle razy mówiłam. Nie, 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 ale czy zaprosiłaś ją na tę rekolekcję, przyprowadziłaś ją? O to cię spyta Pan Bóg. O to cię spyta. Czy zrobiłeś to? Czy przyprowadziłeś ją na spotkanie z Chrystusem? Bo to jest śmiertelnie poważna rzecz. Życie jest śmiertelnie poważne. I śmierć jest śmiertelnie poważna. I te rekolekcje są śmiertelnie poważne. I dlatego odwagi. Amen.